Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, słuchajcie, dzisiaj wielki odcinek, ponieważ otwieramy player picka z ikoną Moments, również będą na pewno S B C jakieś powtarzalne, które się pojawiły, e, lub po prostu z tego, co pojawi się w niedzielę, ponieważ ten odcinek zaczynam nagrywać w sobotę i będę go nagrywał przez trzy dni, w zależności od tego, co się pojawi, em, od E A, po prostu będzie to w odcinku. Także jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. Jeżeli chodzi o to, co mamy teraz dostępne, e, pojawiło się S B C o Insigne i naprawdę wygląda on bardzo fajnie, jeżeli wam pasuje do składu, e, to można sobie go zrobić z tych powtarzanych S B C, które teraz będą mm, dostępne i wygląda on w ten sposób: dziewięćdziesiąt sześć overalla, pięć gwiazdek sztuczek, cztery słabsza, naprawdę fantastyczna karta, około dwustu, e, dwudziestu, dwustu trzydziestu tysięcy do zrobienia w tym momencie, więc naprawdę jak komuś pasuje, polecam, e, żeby sobie zrobił. I jeszcze mamy puchar, e, Ultimate, który wygląda w ten sposób i za ile? Za czternaście wygranych mamy paczkę za pięćdziesiąt tysięcy, ale po drodze mamy dwie paczki z gwarantowanym totsem, kilka player picków, e, osiem plus z, z top pięciu lig, kilka paczek za czterdzieści pięć, za trzydzieści pięć tysięcy, więc naprawdę sobie warto grać. E, na dwa tygodnie to jest prawie. E, dziennie można grać trzy mecze tutaj w tym trybie, więc naprawdę też, e, polecam. I to jest chyba tyle, jeżeli chodzi o nowy content w porównaniu do tego, co było w poprzednim odcinku. A teraz przechodzimy do paczek. Jak trafimy jakiegoś większego duplikata, to wtedy go wrzucamy właśnie do S B C, ostatniego już o ikonę, bo trzy już mam segmenty zrobione. Także jak coś będzie w paczkach, to się widzimy. Ok, kolejna paczka za pięćdziesiąt tysięcy, w sumie większość tych paczek, które mi zostały, to są za pięćdziesiąt i sto tysięcy właśnie. I jest pierwszy walkout, ale raczej to nas chyba nie obchodzi, tylko i wyłącznie, e, to co od tej pory. Ok, kolejna paczka za pięćdziesiąt tysięcy, już chyba ósma albo dziewiąta nawet. Tylko walkout, miały nie być walkoutów, ale w sumie teraz się zorientowałem, że nie ma w ogóle innych toców, tylko tocy Ultimate są aktualnie dostępne w paczkach. Ok, zostały nam dwie niewymienne paczki za pięćdziesiąt tysięcy, więc te sobie jeszcze na pewno, e, otworzymy. Otworzymy już ponad dziesięć paczek za pięćdziesiąt tysięcy i żadnego totsa nie było. Kolejny walkout, ale naprawdę nie na to liczymy. I słuchajcie, zostało nam już tylko pięć paczek, e, trzy za pięćdziesiąt, jedna za sto dwadzieścia pięć i jedna za sto. Te dwie zostawiam na koniec odcinka, a teraz jeszcze te trzy za pięćdziesiąt tysięcy. Nie leci zupełnie nic. Spodziewałem się, że przynajmniej jakieś dwie karty Team of the Season uda się trafić, a tutaj ponad dwadzieścia paczek już. E, liczyłem w ogóle wszystkie te karty, te paczki, jaką mają wartość. Wyszło ponad chyba milion pięćset tysięcy, więc naprawdę bardzo dużo, a nie trafiliśmy w nich zupełnie, zupełnie nic. I ostatnia paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Na teraz te dwie, tak jak mówiłem, zostawiam na koniec odcinka i niestety bez totsa. Także idziemy zgłosić po prostu z tego, co mam w klubie S B C o ikonę, ponieważ to już będzie jutro niedostępne, gdy będzie, będą nowe S B C i nowe paczki, a pewnie takie się pojawią, ale już nie będę miał po prostu czasu, żeby je otworzyć i ewentualnie wrzucić tam jakiś duplikat. I tak wygląda zespół, który zgłaszamy ostatni, jeżeli chodzi o, e, player picka z ikoną. I naprawdę mam nadzieję, że po tylu otwartych paczkach, które miałem przed chwilą, które zachowałem przez ostatnie półtora miesiąca, na ten moment nie trafiłem w nich zupełnie nic. Mam nadzieję, że to ten player pick odda i będzie coś e, fajnego. Więc zobaczmy, co będzie w moim chyba pierwszym takim player picku z ikoną Moments w FIFA dwadzieścia dwa. Czy będzie coś grywalnego? Na to naprawdę bardzo, bardzo liczę. Otwieramy i myślałem, że to był Gullit. Przysięgam, że myślałem, że to był Gullit. Ten sam overall, długie włosy. Ale niestety jest jeden z najgorszych player picków w historii. No cóż, także bierzemy Carlesa Puyola tylko pod overall, żeby wrzucić pod jakieś kolejne inne S B C, bo bramkarze mam wszystkich w ikonie Van der Sara, e, Jaszyna i teraz miałem Casillasa, bez, bez sensu było grać, więc e, Carles Puyol po prostu pod S B C. I dobra, słuchajcie, żeby się jeszcze dobić, e, odbieramy paczkę za wymianę ikon, paczka osiemdziesiąt trzy razy dwadzieścia pięć, więc naprawdę bardzo duży pack opening dzisiaj, tylko szkoda, że niestety nic nie udało się trafić, ale może tutaj się poszczęści. Naprawdę, jeżeli w takiej paczce nie będzie jakiegokolwiek Totsa Ultimate, to nie wierzę w tą grę, naprawdę. Musi być, musi być jakakolwiek karta Ultimate Team of the Season. dwudziestu pięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Niestety nie, tylko, tylko Neymar. dziewięćdziesiąt jeden. No jakby to było jakieś trzy cztery miesiące temu, to byłbym na pewno zadowolony, ale teraz jest już trochę za późno na takie karty. Więc tylko fodder. Okej, słuchajcie, od tego, co widzieliście przed chwilą, minęły już dwa dni, czy jeden? Jeden dzień. E, jest dziewiętnasta w poniedziałek, gdy to oglądacie. I zobaczmy, co dostaliśmy dzisiaj nowego. Wczoraj dostaliśmy zespół z CONMEBOL Libertadores i e, Sudamericany bodajże. jedenaście kart, trzy są w miarę ok, reszta raczej tylko fodder. E, I co, jeżeli chodzi o content dzisiejszy? Jest Schmelzer, którego też dostaliśmy wczoraj. Bardzo fajne lo. Jak komuś brakuje z Bundesligi, to można sobie zrobić, bo naprawdę statystyki ma bardzo fajne. I mamy rozbudowę Team of the Season. Powtarzalne, możemy pięć razy zrobić sobie paczkę z gwarantowanym Totsem i to będę robił w kolejnym odcinku. Zobaczymy sobie, jaki jest tylko tego koszt teraz, bo oczywiście w dzisiejszym odcinku było naprawdę bardzo dużo paczek. osiemdziesiąt cztery plus inform lub e, drużyna sezonu, więc naprawdę bardzo fajny koszt, więc na pewno to będzie na kolejny odcinek. A jeżeli chodzi jeszcze o dzisiejsze, mamy rozbudowy pewnie sto pięć lig, Premier League, chyba że tylko Premier League dalej, ale to było bez sensu w sumie. Tak jest, także każda liga ma paczkę premium, do tego są player picki osiemdziesiąt dwa plus. Zobaczmy, co zrobił tutaj z kosztem. Wcześniej było chyba sześć rzadkich kart i tak samo zostało teraz, więc też na pewno na kolejny odcinek kilka tych player picków e, zrobimy. I mamy jeszcze e, powtarzane player picki osiemdziesiąt plus tylko z top pięciu lig. Jest to player pick jeden z czterech, więc też jest to ciekawa opcja. I tutaj potrzeba tylko dwie rzadkie karty. I wiecie co? Wydaje mi się, że tego player picka będzie sobie lepiej zrobić niż tego osiemdziesiąt dwa plus. E, wydaje mi się, że zrobię coś takiego może, że dziesięć tych, dziesięć tych i zobaczymy, porównamy sobie, z czego poleci więcej. Może piętnaście, piętnaście, tak będzie lepsze porównanie. Tyle, że jeżeli chodzi o zakładkę drużyna sezonu, a w zakładce live, czy pojawiło się coś nowego? Jest Noble dziewięćdziesiąt trzy, wow.
Bardzo wysoka karta oceniona. E, koniec epoki oczywiście, cztery na cztery, średnia, średnia pracowitość. No jest to karta ok, raczej nic specjalnego ja już jak na ten etap e, FIFA osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt siedem. Bardzo dużo, bardzo dużo jak na taką kartę. E, raczej bym to sobie odpuścił, chyba, chyba że, że jesteście fanami West Hamu, czy po prostu brakuje wam jakiegoś Anglika do, e, do składu. I jest to tyle chyba. Jeszcze wczoraj dostaliśmy po raz kolejny S B C z player pickiem ikony, ale tego raczej już robić nie będę, bo jest to bardzo drogie, wolę sobie zostawić monety czy karty na eventy, które będą teraz przez kolejne trzy cztery tygodnie, a te będą naprawdę fantastyczne, jeżeli będą takie jak w poprzednich latach, bo to jest podsumowanie całego roku, wszystkie karty specjalne będą w paczkach, jakieś rozbudowy pewnie dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus i tak dalej, więc wolę sobie po prostu zachować karty niż robić kolejnego player picka ikony moment, gdzie e, najlepszą kartą będzie J J Okocha. Więc jest to tyle, jeżeli chodzi o S B C, a jeżeli chodzi o e, paczki, oczywiście Puchar Ultimate, o którym mówiłem chyba wcześniej, e, też naprawdę polecam robić, chociaż sobie do tego, do tej paczki z Totsem na osiem wygranych sobie zagrać, to jest na jeszcze przez jedenaście dni, więc każdy sobie na spokojnie, na spokojnie to e, zrobi, ale tutaj nic więcej nie widzę, żeby było coś nowego. Paczki za wymianę ikon i za em, wymianę Team of the Season pojawią się też w kolejnym odcinku. Razem z gwarancją Totsa razy pięć, bo to S B C na pewno będziemy robili. I dobra, na zakończenie, tak jak mówiłem wcześniej, dwie paczki za, jedna za sto tysięcy, za sto dwadzieścia pięć, a zaczniemy sobie od tych za trzydzieści pięć tysięcy, które były sobie tam zadań codziennych. Jeżeli coś w tej drugiej będzie, to wam pokażę, jak nie, to już widzimy się przy paczce za sto tysięcy. Ok, więc lecimy do paczki za sto tysięcy teraz wymiennej. Czy będzie jakaś karta Team of the Season na koniec? Nie, jest tylko walkout Thibaut Courtois. Słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, czy udało mi się trafić jakąś kartę Team of the Season właśnie Ultimate. Mam nadzieję, że tak. Lecimy do ostatniej paczki na dzisiejszy odcinek, bo oczywiście jeszcze z toców e, odcinki, e, przynajmniej myślę dwa się pojawią, bo to są chyba do czwartku dostępne, nie do piątku, tak jak było to w poprzednich latach. Ostatnia paczka na dzisiaj za sto dwadzieścia pięć tysięcy, w której tylko walkout, bez totsa. Także to było tyle i widzimy się prawdopodobnie jutro albo we wtorek, yy, we wtorek albo w środę w kolejnym odcinku na kanale z gwarantowanymi totsami i kolejną paczką chyba z ikoną lub za wymianę ikon jakąś większą paczką. Na razie.
So now I gotta say goodbye.